Styczeń 2026. Niezwykłe miejsce. Serce Hamburga, kolebka Hamburga, gdzie Karol Wielki w 808 roku założył pierwszy kościół do nawrócenia pogańskich Sasów, gdzie po 10 listopada 831 roku biskup Anskar, święty Anskar, założył swój klasztor, klasztor świętego Anskara. 100 lat potem gościł świętego cesarza, <laughs> świętego papieża, świętego Benedykta V, urodzonego 2 marca 915 roku w Rzymie, w rocznicę urodzin świętego Benedykta 2 marca 480 roku był święty Benedykt V na Monte Cassino, które założył święty Benedykt 12 lutego 529 roku. Był również w Castel Sant'Elia na górze Monserrate, gdzie benedyktyni założyli swój klasztor świętego Eliasza. Jego drogami chodził papież, biskup Bernard Döbling, który w 1912 roku, rozbudowawszy Castel Sant'Elia, budując tam bazylikę dla Matki Boskiej Skalnej, grotę, przekazał Castel Sant'Elia klasztor Franciszkanów Świętego Krzyża polskiemu papieżowi Piusowi X w 1912 roku. Jest to rok, kiedy już od 17 grudnia 1911 roku biskupem Krakowa był książę Adam Sapieha, konsekrowany na biskupa w Rzymie 17 grudnia 1911 roku.
Już w 1912 roku w Krakowie odwiedził go Angelo, dziś święty Jan XXIII, przyjaciel Pawła VI, którego metryki chrztu nie można było znaleźć, a jej święty, który był w Polsce w 1923 roku, również odwiedził Sapiehę w Krakowie. Był 10 miesięcy, żeby razem z Piłsudskim, <laughs> nie z Piłsudskim? A nie, jeszcze nie. Tak. W 1913 roku na ulicy Szewskiej 16 zaczęli swoje tańce Adolf, prawnuk Rothschilda, Wyszyński, Andrzej, Lenin, Stalin, Dzierżyński. Cała plejada ich. Spotkali się 13 grudnia 1913 roku w Krakowie i zarządzili rewolucję, bo już wtedy ufundowali w Moskwie 16 czerwca Solidarność 60 zakładów. Powstał Ogólnomoskiewski Związek Zawodowy Solidarności. A wcześniej 25 maja 1913 roku w Monachium Adolf, rówieśnik Bronisława Komorowskiego, w jego urodziny 25 maja. Były to również urodziny świętego Ojca Pia. Zaczął swój teatr, który się nie skończył, bo w to wszystko włączył się ich teatr rapsodyczny Brauna i Wyszyńskiego. Wyszyńskich kuzynów. Zbudowali Laski w 1922 roku, tam gdzie szkolili katechetów podczas programu 2077 dni. 1 września zaczęli, a 17 września powstała dziwna wojna. Dziwna wojna. Tego dnia Matka Boża, Jezus przekazał koronkę do Bożej Opatrzności Serca Jezusowego, skarżąc się za brak dziękczynienia, za łaski, które przekazuje.
Koronka do Bożej Opatrzności Serca Jezusowego. Nie znamy tych czasów. My żyjemy tylko poznając owoce i dziękując za naszych rodziców wiernych wierze katolickiej, za łaskę, że jesteśmy Polakami. Tak jak powiedział ojciec do Bernarda Łubieńskiego. Pamiętaj, że jesteś Polakiem, katolikiem i łubieńskim. Chociaż jego dziadek wygonił <laughs> swoimi ustawami w masonerii, przyczynił się do wygnania redemptorystów. To nasz Bernard Łubieński, kulawy misjonarz, przyczynił się ich do powrotu, do odrodzenia. Zmarł w dniu, kiedy była wielka reklama Adolfa w 1933 roku. Matko Boża Wszechwładna, patronko tego miasta. Matka Boża Gwiazda Morza, objawiona 20 stycznia 40 roku w Saragossie. Matka Boża objawiona 11 lutego w 1858 roku w Lourdes, w dniu, kiedy urodził się arcybiskup Płocka Julian Nowowiejski, zlikwidowany planowo 28 maja 1941 roku w Działdowie, gdy do Oświęcimia przywieziono 303 Polaków razem z Maksymilianem Kolbe, zlikwidowanego w dniu podpisania Karty Atlantyckiej, kiedy powstała armia Andersa, masona, aby Żydów wyprowadzić do Palestyny kosztem Polaków. Wszystko dobrze zorganizowane na 527 lat. 527 kapłanów umieszczono w Dachau 13 grudnia w 1940 roku. Wśród nich był arcybiskup Gdańska Nowicki, który wybudował wszystkie struktury w Gdańsku. Razem ze świętym kapłanem, którego torturowano 7 lat i 7 miesięcy, z księdzem Józefem Zator Przytockim, ufundowali pomnik 2779 kapłanów w Bazylice Mariackiej, przy którym urządzono pogrzeb, teatr bo z gwiazdką do nieba Owsiaka poleciał 13 stycznia, w rocznicę chrztu Czech, w rocznicę urodzin arcybiskupa Augusta Rosentretera, biskupa chełmińskiego. Urodził się tylko tydzień po świętej Bernadetce, która urodziła się 7 stycznia 1844 roku, a potem tu w Hamburgu 7 stycznia 1901 roku urodziła się chrześniaczka świętej Edyty Stein, Ruth Kantorowicz, która została razem z nią i 527 katolickich Żydów zlikwidowana w Oświęcimiu 9 sierpnia 1942 roku w rocznicę koronacji polskiego papieża Piusa X, którego uczelnię liceum założył biskup Zdzitowiecki we Włocławku. Niższe seminarium, liceum Piusa X, gdzie tak wielu kapłanów zlikwidowanych w Dachau zostało wykształconych. A teraz na zlecenie Andrzeja Dudy, na jego zaproszenie 14 grudnia 2017 roku Izrael przejął KZ Auschwitz 12 kwietnia 2018 roku, urządzając promocję książki o miłosierdziu Żyda w Lublinie. A potem Izrael militarnie przejął Dachau 18 sierpnia 2020 roku. Bóg wszystko widzi, dzięki Bogu, Matko Boża, wszyscy święci, święty Boży, nasz święty Benedykcie V, Piusie X, polski papieżu i ostatni święty papieżu Piusie XII. Święty Benedykcie, założycielu Monte Cassino. 1000 lat potem zaczęli reformację właśnie 12 lutego 1529 roku tu w kościele świętego Michała w Hamburgu, gdzie 12 lutego 1742 roku koronowano w tysiąclecie urodzin świętego Niebłogosławionego Karola Wielkiego w tysiąclecie synodu zebranego we Frankfurcie nad Menem przez świętego Bonifacego. Koronowano wnuka króla Jana III Sobieskiego, cesarza, 50. cesarza Rzymskiego, <laughs> Królestwa Rzymskiego, świętego Cesarstwa Rzymskiego, króla Niemiec, Karola VII, urodzonego 6 sierpnia 1697 roku w Brukseli, powstałej 8 maja 966 roku. 8 maja w rocznicę objawienia się Michała Archanioła na Gargano. 8 maja 492 roku, 1000 lat przed odkryciem Ameryki przez polskiego księcia Krzysztofa Kolumba, wnuka króla Władysława Jagiełły. W tym roku obchodzimy 4 marca jego 750. rocznicę koronacji na Wawelu, 350. rocznicę urodzin na Wawelu 4 marca naszej niezwykłej Polki, świętej Teresy Kunegundy Sobieskiej, otrutej przez Żydów w Wenecji 10 marca 1730 roku. Matko Boża Wszechwładna. No a możemy się modlić również do naszego Króla, który jest w niebie od 11 listopada 1703 roku, do króla Jana III Sobieskiego, którego kanonizację wszczął w 1907 roku polski papież Pius X. Wszyscy królowie, pamiętam, jak zamawiałam mszę 30 kwietnia 2010 roku w Kościele Bożego Ciała, gdzie jest pochowany święty Kazimierczyk za polskich królów i o królowanie Chrystusa Króla. Tak jak siostra Solana, która 20 lat modliła się, aby Georg Goldmann został kapłanem, i Bóg dotrzymał słowa. Słynny franciszkanin w SS, którego prawdziwa historia pomogła mi od 1999 roku Dziękuję za święte obcowanie i za wiarę moich rodziców, za wiarę mojego taty, absolwenta Marianum w Pelplinie, gdzie podczas 2077 dni zamordowano 356 kapłanów. Byłam tam 1 maja 2014 roku świadkiem po przekazaniu, po oznaczeniu, że to jest dziedzictwo kultury. Dziedzictwo kultury. Na grobie biskupa Rosentretera był wieniec od Bronisława Marii Komorowskiego, biskupa Rosentretera, który 14 marca 1914 roku wyświęcił na kapłana
Mittlerweile weil Weinprobe ist halt, keine Ahnung, was das gemacht hat.
26 kapłanów, wśród nich Bronisław Komorowski, urodzony 25 maja 1889 roku, zlikwidowany w obecności dziadka Tuska 22 marca 1940 roku w Stutthofie. Świadkami było 66 Polaków. Był również tam zlikwidowany wuj pana Bogumiła Sojeckiego, który zmarł mając 102 lata dziś 14 grudnia 2020 roku, nie otrzymując odpowiedzi na list, który wysłał do Dudy z prośbą o niezamienianie Oświęcimia na sanatorium. Ale już 3 lata wcześniej, 14 grudnia 2017 roku, Duda przy świecach Hanuka razem z żoną zaprosili Izrael do militarnego przyjęcia KZ Auschwitz 12 kwietnia w 2018 roku, w rocznicy, kiedy 12 kwietnia 1947 roku w Wadowicach nawrócił się Rudolf Hess. Świadkiem był ksiądz Lon, Władysław Lon, rówieśnik Adolfa. Przybył z Łagiewnik 10 kwietnia, 12 kwietnia. Tego samego dnia objawiła się Matka Boska przy trzech fontannach w Rzymie.
Zapowiedziana Luiginie Sinapi 12 kwietnia w 1937 roku w Trzech Fontannach. Była to 20. rocznica, kiedy 12 kwietnia 1917 roku zmarł nuncjusz papieski w Monachium i tego samego dnia odwiedzający go biskup Franciszek, kardynał Franciszek. Dlatego też 20 kwietnia w rocznicę urodzin Adolfa Eugenio Pacelli, nuncjusz papieski na Bawarię, został wybrany nuncjuszem papieskim dla Niemiec, a jego wyświęcenie na biskupa było 13 maja 1917 roku, a wcześniej w rocznicę jego urodzin Matka Boska została znaleziona w Komenskoje. Matka Boska Wszechwładna, jej ikona w dniu abdykacji cara. Jezu, ufam Tobie. O, święty papieżu Benedykcie V, wszyscy święci, Matka Boża Wszechwładna, Wszechpotężna, pomóż nam, aby prawda była, bo prawda wyzwala. Kto szuka Boga, ten szuka prawdy. Jak mówiła nasza święta Edyta Stein, która cudownie uzdrowiła 17-letnią Zofię Hornbostel, córkę dyrektora Muzeum Kunst und Gewerbe, którego przodkowie założyli, właśnie byli pastorami. W tym kościele widać wieżę, kościół świętego Mikołaja, założony przez grafa Adolfa III. 100 lat po jego założeniu. Praprawnuczka Adolfa III została królową Polski. Wszyscy święci, święty Boże, dziękuję Ci. Jezu, ufam Tobie.